Bardzo mi tam, kurczę, no nie wiem co z tym Cameraboyem, bo tu tam płacze, że tęskni, że coś, a tu się ewidentnie smażył się.
Coraz mniej mnie się podoba jego zachowanie. To jeszcze między płaczem za Nikitą było, kurwa, lajwowanie z dziewczyną było Magicala. Ja już widziałem komentarze, czy on przypadkiem nie jest zakochany w Magicalu.
Właśnie może on... Słuchaj, tak, właśnie też mi się tak wydaje, bo słuchaj, do mnie w ogóle pisał Cameraboy, czy nie dałbym mu numeru do Daniela Magicala, nie? No ja mówię, że Daniel, słuchaj, bo Łukasz chce od ciebie numer telefonu. A po co mu mój numer? Żadnego numeru, tyle mi krzywdy zrobił, nie dam mu żadnego numeru. Bo chyba chciał piosenkę nagrać z Natalią. No to nie ma, absolutnie nie dawaj mu swojego numeru.
O kurcze pieczone. No to takie, nie wiem, ja mam z nim dobry przelot, ale jakoś tak coraz bardziej coraz mniej mi się to zachowanie jego podoba.
Wydaje mi się, że gdyby z jakichś powodów Daniel Magical rozstał się z Natalią, to zaraz by się tam Łukasz zakręcił, bo on po prostu chyba ma kompleks Daniela i nie wiem, może to brzydko teraz zabrzmi, ale tak jakby zbiera resztki z jego stołu.
Coś
O.
brzydko to brzmiało,
Brzydko, no nie miałem Nikita, nie o to mi chodziło, to akurat trochę ten, ale...
ale mówię, jest, nie wiem, dla mnie to jest bardzo dziwne to jego zachowanie, bo ja tak go, wiesz, lubiłem, on tam mi się żalił po tej Nikicie jeszcze raz, żeby nie mówić tego, co ja powiedziałem tam z tymi tam finansowymi, ale o Boże, o Boże, żeby nie mówić, no ale kurwa, tak widziałem w jego żal, że on chce wrócić i teraz wiesz, nagle z inną tą byłą kurwa Daniela, no to ja, to już totalnie przekreśla jakby powrót.
No bo właśnie, czy to jest żal za miłością, czy żal za zasięgami, za tym, żeby być kimś znowu?
I nagle jest to też w programie, no i wyraźnie takie są też komentarze i smażył cholewki, on tak samo drinka, no fajna.
Nie no, smażył do niej cholewki.
Kurwa,
Ile masz miesięcznie? 60 tysięcy? Kurde, czekaj, ile mi brakuje?
ile?
No, może zostanę twoim menadżerem, będę ci nagrywać te filmiki wszystkie.
No tak to trochę wygląda nie za bardzo ładnie.
No nie wiem.
Dzwonimy do Nikity?
Możemy zadzwonić, zapytamy, co o tym myśli. Tak. Czy w ogóle, czy będzie chciała się wypowiedzieć, to wiesz, wcale nie musi.
Zobaczymy.
Bo ona, jak ja z nią rozmawiałem ostatnio, to ona akurat serio przeżywała to rozstanie.
Zobaczymy. No ale ono było jakby z jej inicjatywy ono powstało, aczkolwiek dalej je przeżywała.
Myślę, że Nikita to po prostu ona? Mam podpisany Nikita, ale to chyba tak. No nie mam innej, nie znam innej Nikity.
No.
Po prostu to będzie chyba Nikita.
Co tam?
Cześć Nikita, Arek Tańcula z tej strony. Wiesz co, ale dzwonię do ciebie z naszego programu razem z Tomkiem, szalonym reporterem, więc mówię, że jest nagrywane.
Cześć. Chyba analiza.
Jak nie będziesz chciała, żeby to umieścić, to oczywiście tego nie umieścimy, ale no nie możemy cię nie zapytać o to, bo wczoraj twój ex był w programie u Boxdela i mnie na przykład bardzo ruszyło to, że tam niby płacze i w ogóle tęskni za tobą i chciałby wrócić. No a wczoraj ewidentnie po prostu smażył cholewki do jednej z dziewczyn, które tam były i nie wyglądał na takiego bardzo zrozpaczonego. I czy to już koniec jego starań, koniec miłości, czy chcesz to jakoś skomentować?
Wiesz co, możesz ten moment wstawić do filmiku, ja nie mam z tym żadnego problemu. Co mogę powiedzieć? Myślę, że doskonale wiesz, jaki jest powód naszego rozstania, doskonale wiesz, co się między nami stało i co pewne osoby zrobiły. Co ci mogę powiedzieć, Arek? Historia zatacza koło. Łukasz wziął dużo lekcji Daniela Magicala, jest przesiąkniętym człowiekiem. W pewnym jest idealnym wywiadem.
Czekaj, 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 bo zasięg.
Coś zasięg.
Poczekaj, wyłączę może ten. O, tak zrobimy. Teraz, no.
No.
No bo ogólnie jestem przy granicy ukraińskiej i mam słaby zasięg.
Teraz.
Jestem?
Tak, tak.
Tak, że wziął dużo lekcji i od tego urwał.
Wziął dużo lekcji od Daniela Magicala.
Mhm.
Tak, no i mogę powiedzieć tylko tyle, że stał się jego klonem. Magical od początku miał rację. Łukasz jest, był i będzie jego klonem. Wczorajszy podcast jest idealnym tego dowodem, mówiący, czego to myśmy nie robili, kłamiący swoją drogą. Co mogę ci powiedzieć? No zawiodłam się, nie? Tak bardzo miał mnie nie krzywdzić, a tutaj widzisz, jakie wzorce ma.
Wszystko pod kątem. No ale powiedz mi na przykład, uważasz teraz z punktu widzenia na ten moment, że cały ten związek z tobą po prostu to była taka gra tylko po to, żeby, no nie wiem, no zarobić coś, zbudować zasięg, a że on cię po prostu nie kochał.
Magical miał rację. Wiesz co, wierzę gdzieś tam, że na początku mnie kochał, dopóki nie zaczął dostawać zasięgów, a później uważam, że czuł w tym czysty interes. Ja byłam jego czystym interesem i drzwiami do rozpoczęcia jakby jego gdzieś tam kariery. Nie będę kłamać, bo ja też gdzieś zaistniałam przez Magicala i doskonale każdy o tym wie. No ale Łukasz, powiem ci, zrobił dużo więcej gorszych rzeczy, o których wiesz i no...
Tak. A słyszałaś w ogóle o tym, że on chciał się kontaktować z Danielem, bo chciał nagrać piosenkę z Natalią?
Arek, on się łapie brzytwy, on zrobi wszystko, byleby być w internecie. Taki jest Łukasz Pawłowski aka Alfons. Taki jest Łukasz. On nie bez powodu spotkał się z tymi dziewczynami. Siedzi z facetem, który najpierw go cisnął, z którym bił się na walce i teraz sobie robią podcasty, gdzie on ma honor. Ja bym mu nawet do zupy nie napluła. A on z nim teraz siedzi i robi wywiady.
Mocne. Dobra, a jeszcze kończmy ten temat ogólnie. A czy tam u ciebie wszystko w porządku?
No, powoli.
Jak tam się trzymasz
Trzymam się dobrze, wiesz, wyjechałam sobie z mamą do znajomych, troszkę psychicznie odpocząć od internetu. Gdzieś tam mama mnie wspiera, także mamy taki mały reset. Szczerze, jestem trochę rozwalona tym, co się dzieje, ale myślę, że nie dam sobie już w kaszę dmuchać, nie pozwolę sobie na kolejną wojnę i postaram się jak najszybciej to wszystko ukrócić.
i bardzo dobrze.
Nie zabijam.
Trzymam kciuki. O, jest mama twoja. Pozdrów mamę.
Tak, oczywiście jest mama moja obok. <laughs> Dobry wieczór.
Trzymam kciuki, słuchaj.
No, mama mnie wspiera i myślę, że bardzo szybko to ukrócę. Ogólnie, wiesz co, nie chciałam zachowywać się jak Łukasz, ale no chyba sytuacja mnie do tego zmusza, skoro on mówi tak bardzo o naszym życiu prywatnym, życiu intymnym i sferach intymnych, to ja też mogę powiedzieć, że podczas pierwszych razów w ogóle nie stawał mu kutas i musiał brać Viagrę, żeby cokolwiek tam drgnęło. Testosteron pozdrawia.
On chyba stary nie jest, żeby już musiał używać.
No, ale to może ze stresu? No nie wiem, jakbym go tu bronił.
Arek, on ma 29 lat i bierze testosteron, no to ci powiem, jak on nie zrobi sobie odbloka i przestanie brać, to już w ogóle mu klapnie.
O kurwa. O kurczę.
Ojej. No dobra, no.
Kurczę. Dobra, dziękujemy ci serdecznie, że wyraziłaś swoje zdanie i no trzymamy kciuki.
I kończę. Dzięki, cześć. Pozdrów mamę jeszcze raz, buziaki dla ciebie, hej.
Dziękuję bardzo, no.
Dzięki.
Hejka chłopaki, trzymajcie się, hej.
Kurwa, ona się ładnie wypowiada, tak teraz mówię całkiem szczerze.
No ja miałem z tym.
Serio? Jestem, znaczy nie, że jestem zdziwiony, bo myślałem, że jest debil, ale ogólnie no, te influencerzy to są debile. Dobra, nie oszukujmy się.
W ogóle mam mega, mega fajną mamę, bo ja z jej mamą miałem okazję rozmawiać kiedyś długo.
Kurde, ale ona fajnie gadała. Tak przemyślenie, nie mówię o słownictwie, tylko tak naprawdę tu nie będę, tu będę, tu on zrobił, tu, kurwa.
No, tu trochę możemy powiedzieć, że bo tam będzie wycięte, ale powiedziała, żeby tego nie powiedzieć.
Troszkę więcej.
My ją ubłagaliśmy, żeby powiedziała o tym, jak że tak naprawdę nie chciała, bo mówi, że ten, weź powiedz, no on to mówi to.
No tak, on nie tak, ona pewnie chciała, byśmy powiedzieli, że to jest fajne. Ale kurczę, powiem ci, że jestem zaskoczony taką, wiesz czym, taką kurwa dojrzałością tego, co mówi. Serio, serio, nie, to nie, ona jest dużo młodsza od niego, ale naprawdę, tak jakoś, no to może teraz zostanę zjebie, bo każdy, a to kurwa niebieskie platformy i co ty chwalisz, ale naprawdę powiem ci, że tak się rozsądnie opowiadała, a ja, Łukasz, skieruję się do ciebie, zawodzę się na tobie bardzo, bo jakby gdzieś tam cały czas ich propsowałem, no byli tu też na wywiadzie, jak chcieli, to bardzo długo do tego wywiadu się przygotowywali, chyba najdłużej ich umawiałem nikogo na wywiad niż ich, no bo wiesz, bo mieli to ich sprawa.
Wreszcie chyba dojrzałością, bo no.
Tomek, przyjedziemy, ale to i miesiąc, 2, 3, 4, pół roku, w końcu przyjechali. I jakoś teraz przy tym rozstaniu też no, parę razy z nim rozmawiałem, to tam no, mówiłem ci nawet szczegóły dość takie, ale to są
Tak. Znaczy nie, bo potem dzwoniła też do mnie Nikita, w ogóle dzwoniła do mnie Nikita raz z jej mamą, to może nie będę jakiś czegoś zdradzał, no ale właśnie opowiadała tą całą historię, cały ten, to była załamana Nikita, jej mama też, bo to może kiedyś to wyjdzie do opinii publicznej, to dowiecie się, tam jest naprawdę grubo, tam jest niewesoło, no.
niewesoło. Tam jest niewesoło, ale wiesz, też z nim rozmawiałem, nawet tam coś, jakieś prośby ci mówiłem, były dla mnie jakieś dziwne coś tam, no ale kurwa, jakoś tak byłem po jego stronie, ale teraz się, nie mówię teraz nawet o tej rozmowie, ta rozmowa pogłębiła to, co myślę, zacząłem się na nim zawodzić. Jak ja zobaczyłem te kurwa zdjęcia tej byłej, no bo słuchaj, to też se możesz robić, żeby było jasne, zrób zdjęć z tej, jak nie jesteś z kimś, ale nie płacz mi prywatnie, że ty jesteś załamany, chciałbyś wrócić i robisz to, no to totalnie przekreśla, to jest tak ekstremalnie przeczy sobie. Wiesz, ja chcę wrócić, kocham ją i z tą byłą, co ją na pewno tak rani, że już ona już nie będzie chciała z nim gadać i ma go za...
Później wczoraj na tą, no nie wiem,
A Daniel tam pewnie teraz jak usłyszy, czy na pewno do niego dojdzie jakiś shot ktoś zrobi z tej wypowiedzi, no to będzie tak siedział dumny. <laughs>
A Daniel myśli, że nie ogląda? Oglądają nas wszyscy, z tej banki nas oglądają. Ja to tylko każdy...
Znaczy nie, on ogląda, mówił mi, tylko jak coś jest o nim, to mu podrzucałem ludzie, bo on też nie ma, stary, jak <laughs> 13 godzin dziennie prowadzisz live'a, to jak masz oglądać rzeczy?
No tak, no tak, no tak, no tak, no tak.
Nie ma czasu, on śpi i prowadzi live'a, więc nawet nie miałby kiedy to robić.
Ja się, kurwa, powiem szczerze, Łukasz, tobie to zawiodłem, Cameraboyu, mój kochany. No serio, nie podoba mi się to, jak robisz, bo to źle świadczy o tym, że to... Bo to też mogła nie być miłość, przecież wychodzisz i mówisz, dobra, ten związek, lecę dalej i nikt nie ma pretensji.
Tak, tak.
A jak ty wiesz, załamany, kurwa, płaczesz na live'ach i robisz to, nie wygląda to kurwa dobrze, no.
Płaczesz, że to miłość, że coś.
A ona widać tak się już trochę, na pewno też nie jest jej łatwo, ale jakoś tam się ogarnęła i ta jej wypowiedź była taka...
Słuchaj, no ja teraz jak...
Chyba tam wiem, kto nosił spodnie w tym związku.
Nie, właśnie ona była bardzo przez niego zmanipulowana, ale ogólnie jak teraz tak patrzę na to z tego czasu, to wiesz, to jak on tam płakał i w ogóle to już zaczął on płakał, to nie da, gdzie to moje zasięgi, nie
O właśnie. No tak, bo to było nie Nikita, tylko ci moje...
moje wypłaty z niebieskiej platformy, gdzie to wszystko.
Tam jest jeszcze dużo tajemnic.
Tęsknię za tym.
Jest dużo tajemnic ich. Ja znam parę tajemnic ich też, ale to ich sprawa. Znam jedną dużą tajemnicę jego. Nawet
Ludzie uwielbiają to, uwielbiają.
mam na to dowody, ale nie powiem na razie, ale tam jest jeszcze bardzo dużo tych tajemnic.
Nie masz, nie chcesz powiedzieć, to po co ty mówisz?
Ja ci też mówiłem, tych około właśnie kto zakładał te platformy, kto na tym opiekował, kto to tam jest, tam są takie grube historie, które, moi kochani, wstrząsnęłyby całym światem freaków.
A, to, a tam. Freak fightu, to prawda.
Całym światem freaków. I to mówię zupełnie szczerze. Takim podstawami freak fightów bardzo mocno by to...
W ogóle jak czasami zastanawiam się, jakie my mamy informacje, które one tak naprawdę wstrząsnęłyby opinią, to nie są jakieś, wiesz, kryminalne, nielegalne rzeczy.
Ale nie, ale to totalnie by inaczej, nielegalne, tylko...
Ludzie by inaczej, bo to żeby zaraz nie było, że coś wiecie i nie mówicie.
Nie, żadna druga Pandora. Tylko to by po prostu rzuciło światło zupełnie na osoby, które zupełnie inaczej się wypowiadają, a tu, jak ja to usłyszałem, mówię nie.
Na osoby, tak.
Też oni mi to wspólnie powiedzieli, nie. No tak. No to tak. No może ja na pewno nie będę tego mówił, jeżeli oni chcą, to powiedzą, bo dalej te zależności między tymi osobami dalej są, ale to jest podobne do sytuacji toruńskiej, nie? Której też teraz nie do końca mówimy.
Podobne, tak.
Tam z tyłu ktoś mówi, uśmiechnij się teraz do kamerki, tego siurdaczka, a zabiorę ci dużo pieniążków z tego.
Tam jest wszystko.
No tak jest. To są zupełnie różne osoby, chociaż momentami te osoby były splecione.
Były splecione, tak.
I to mocno.
I to w ogóle też, to też takie trochę bardziej rodzinny interes trochę to jest, tak, nie?
Tak, tak, tak. No cóż, pewnie to wyjdzie, pewnie to wyjdzie.
To jest przerażające. Przerażające, że ludzie, wiesz, pokroju mojej mamy takimi rzeczami się pałają, a mogliby robić po prostu, nie wiem, wnukami się opiekować czy coś, nie?
No cóż, właśnie, jeszcze teraz wracając, bo a, do no to najwyżej nie wiem.
Trochę zdradziłem, <laughs> trochę zdradziłem, nie? Nie.